God damn it! No byłem w takim terenie, że ciężko byłoby mi się ukryć. Jak go słyszysz poza lokomotywą, to nie sprintuj i próbuj się gdzieś ukryć. Aha. No wiecie, panika gaming. Ulepszymy sobie pociąg. Mam tyle złomu, że ho, ho, ho. Ehm, prędkość. Eee, raz, dwa, trzy. W ten sposób. I siedem na naprawę. Jest. Okej. <laughs> Okay. Damn it. Złomek. Czyli w każdym momencie może mnie zaatakować gnój. O! No troszkę jak Helgen. Dzień dobry. Co tu się stało? Kolego, odejdź, bo się kuwa przypieczesz z takiej odległości.
I made a little flamethrower as an addition to my spider train home defense plan, but as you can see, it is slightly, uh, back.
No. Wypaliłem za dobrze.
Nearly cooked myself alive in that shed as I was testing it. I would love to save the shed if and the flamethrower somehow still works after the fire dies down.
Ja, ja, ja.
Well, <laughs> you, I'd assume you're the monster hunter that folks...
Jest, jest, jest. To ja. Co mam zrobić? Znajdź sposób, aby ugasić ogień. Kurna, deszcz pada, to jakim cudem ten ogień jeszcze jest? Dobra, widzę już. Dawaj mi złom. Tu. Yeah! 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 Ugasiłem. Dobra. Zobaczcie, tyle złomu tutaj jest jeszcze. Nice. Tyky, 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 tyky. Ugasiłem.
Using the water tank to put out the fire.
Yep.
Pure G. Here, take old bug spray. Cause of this chaos.
Spray na robaki?
I don't want to see it anywhere near.
<gasps> Farba! U! Ale ja chcę niebieską, nie pomarańczową. Czarna farba tam była? Gdzie? Gdzie była czarna farba? Na górze? Gdzie? To była czarna? Wygląda jak pomarańczowa.
Jeszcze zobaczymy ten domek. O, jest złom, dobra. Tu zamknięte. Co jest tam? Tutaj mogę wyjść. Jest tylko plaża. Hmm, okej. Dobra, no przemaluję to na pomarańczowo, ale... Kurde, creepy, jak nie wiesz, gdzie on jest, ej. Um... Ja chcę na niebiesko! Spray na robaki. A. Czyli mogę go miotaczem. Okej, czekaj. Wykolejeniec, siła dwa. Spowolnienie, szybkostrzelność. Hmm. Czyli mogę mieć aż cztery bronie tutaj? Czy ewentualnie trzy, bo ten wieszak jest zepsuty. Co jest lepsze? Miotacz ognia lepszy. Serio? Je, mogę podpalić sobie ciuchcie? Hmm. No nie wiem, zobaczymy. Na razie sobie to zostawię. E, tutaj mamy tą kopalnię. Ale to jest obowiązkowe. To nie. To tego na razie nie zrobimy. Zrobimy sobie to. Czyli się wrócimy e, do tyłu. Jest. O, e, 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 stop. Do tyłu. Co to jest? Łohoho! Ja mogę się tu schować do tej skrzynki, jak on będzie szedł? Chyba nie. Ej, nice. Dobra, zebraliśmy złom. osiemnaście. osiemnaście złomu. Dobra, damy sobie siłę rażenia. pięć zostawiamy. Go. Strasznie szybko ulepszam sobie tą ciuchcię. Bardzo szybko. Stop! Co to było? A teraz pytanie, czy jak na przykład byłbym teraz tu w ciuchci i on by tu przyszedł, to chyba lepiej jest jechać niż stać i się bronić, co nie? No bo on zazwyczaj goni, więc lepiej być w ciuchci i jechać. Co nie? Tak logika mi podpowiada przynajmniej. <laughs> Pom, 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 pom. Ram, pom, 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 pom. Dobra, jest złomek. Eee, czy jest tu gdzieś jeszcze złom? Brr, brr, brr. Brr. No cześć koleżanko, zaraz do ciebie podejdę. Dobrze myślisz, Max. Wiem, ja zawsze dobrze myślę. Co robisz, blondyna? Co, co się z tobą... Co się... <laughs> Co się z tobą nie tak ewidentnie.
I need my pickles!
Okej, jest coś z tobą nie tak.
I ate the last jar of pickles I had in my house, and there's only one jar of pickles left on the island! My secret jar of pickles, locked away inside my pickle cave! I would have gotten them hours ago, but I lost my pickle key!
Excuse me?
Someone else on the island might have some lock pickles. I mean, lock picks. And if you can bring me my special jar of
E, spoko. Spoko, spoko, tylko najpierw cię tutaj okradnę. Ze wszystkiego, co masz. What the fuck? Pikle to miłość, pikle to <laughs> życie. Tak bardzo kocham pikle, aż coś. Pickle is love, pickle is life. Pickles! <laughs> Jesus. Dobra, co ty chciałaś w ogóle? Gdzie mam się udać? Oh shit! Oh shit! Um, bo to tak trochę, trochę daleko w głąb. Oj, blondyna, ryzykuję dla ciebie. O, jest kopalnia. Purple! Chucken, to dla ciebie, na pewno sobie przemalowałeś na ten kolor, co nie? Przyznaj się. Na sto procent sobie przemalowałeś na fioletowo. Pickle, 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 pickle. <laughs> Co? Co jest? Kuźwa. Dobra, otwieramy. Mm. Mm, mm. Aj, kurde. Jest. No jak? Y. Y. U. U, U, U. No, no nie, no nie wierzę.
Boink, boink, boink. Jest. Jakie pikle, patrzcie na to. Wróć do piklowej pani, aby ukończyć misję. Słoik pikli, należący do piklowej pani, potrzebuje go na gwałt, więc lepiej szybko go dostarcz, nie żartuję, nie zwlekaj ani chwili i pamiętaj, żeby nie nawiązywać z piklami kontaktu wzrokowego. Uuu, uuu, patrzę się na pikle, czekajcie. To musiałbym, czekaj, o, to tak, żeby to było dobrze i teraz w dół. Widzę was, pikle, kuźwa, widzę was. <laughs> Nice. Teraz możemy wrócić. Tylko ja się, Kuba, obawiam, że zaraz mi tutaj Charlie Charlie przybędzie. Pani! Mam!
My pickles! I thank you so very much for bringing me my pickles! You are my pickle hero! Here are some scraps as a reward for your valiant pickle questing.
Stop. Stop it. <laughs> Cringe. Idę przemalować na fioletowo swoją ciuchcię. Ugh. Zobaczmy. O, ho, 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 ho. Damn! No przepiękna jest. Fioletowa, taka ładna. Ej, nice. Ile mamy? czterdzieści siedem, okej. E, moglibyśmy zrobić sobie tak i tak. I damy sobie jeszcze... Purple Guy, tak. I damy sobie jeszcze poziom do prędkości. pięć na naprawę? No i mało. Dobra. E, to teraz pójdziemy sobie tu do tego, czyli o, zatrzymamy się przy zwrotnicy. Chociaż nie, tutaj byśmy musieli się zatrzymać. O. To wiecie co? Zatrzymamy się tu, wrócimy się i po prostu... Okej, dobra. Go! Do przodu. Dobra, i teraz możemy jechać tu. Tu możemy się zatrzymać. A, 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 optymalizacja kuleje. Dobra, skrzyneczka, dawać mi złom. Jest. Dobra, zostawiamy tutaj ciuchcie.
Praca w doku naprawdę otworzyła mi oczy. Całymi dniami bez wytchnienia zdejmujemy towar z łodzi i transportujemy go do torów na wzgórzu, skąd Theodore i Eddie zabierają go do przyszłych kopalń. Wartość całej tej infrastruktury po prostu zwala z nóg, za... zważając na sukcesy, jakie rodzina Warrena odniosła dotąd w biznesie wydobywczym. Dziwi mnie, że szef zainwestował w tak ryzykowny projekt. Właśnie, ciekawe, co to w ogóle jest. Wyspa. Oni tutaj coś wydobywają, więc to jest na tyle opłacalne. Pewnie obudzili, kuźwa, tego Charlesa, jak krasnoludy, kuźwa, Balroga w kopalni. I dlatego on tutaj jest. Taki to jest lore. Na sto procent. Wkopali się zbyt głęboko i obudzili ukryte zło pod ziemią. Jest. Tak jest na pewno. Co ja tu mam zrobić? Tu na moście ktoś jest, okej. Give me złom. Rocky na czacie jest? Halo, halo? U, Rocky? Nie widziałem, nie zauważyłem cię. Czat mi szybko mija tutaj. Jak jesteś, to siema, siema. Nie patrz na grę. Nie patrz na grę, bo sobie zaspoilerujesz. Sam sobie to nagraj. No. Hmm, dobra, jest złomek. Hmm. Hmm. Jest. Cyk, nice. A można zebrać cały złom z wyspy i po prostu już nie będzie można go znaleźć nigdy więcej? W sensie jakby nie będę miał już na naprawę? Cyk. List. Modliłem się, by ktoś z pierwszej grupy ewakuacyjnej przysłał po nas kolejny transport, ale pewnie myślą, że George dalej zbiera ludzi swoją łodzią zaopatrzeniową. Siedzą sobie w konty- na kontynencie jak pączki w maśle i mają w nosie, czy reszcie udało się uciec. Tak, wiem, nikt raczej nie spodziewał się, że Charles zatopi łódź, ale jednak, pomyśleć, że mogłem już dawno opuścić to miejsce, aż mnie mdli. On naprawdę chodzi po wodzie, normalnie Jesus. Jesus Christ. Cześć. Co jest?
My goodness, the others actually convinced someone to come help us.
Yeah. Farba była? O, nie zauważyłem, zaraz zobaczę.
I'm so glad you came, but I simply cannot stay any longer.
Aha.
This island is too much for my nerves to handle. I've brought all my belongings here so I can leave immediately when the boat arrives. Although now that I think about it, I did forget my journal at home. Could you bring it to me? It's a dangerous journey for sure, but you might manage with that train. I'll give you all the scrap metal I have. Just please.
A daleko jest twój dom?
No trochę daleko, ale przy questie. Dobra. W sumie opłacalne. Bardzo opłacalne. A, tu. Co to jest za farba? Szara. Łe. Ja szukam niebieskiej. Szukajcie mi niebieskiej farby. To jest moja. Moja ulubiona. Dobra. Czyli możemy sobie... Dobra, czekajcie. Yy, możemy sobie pojechać... Ho, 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 ho. Tu mamy jeszcze, tu mamy jeszcze. Jesus. Dobra, wiecie co? Pojedzie... Tak, pojedziemy sobie tutaj na razie. Jest. Jest, jest, jest. Jaki ładny księżyc. Mm. Mm. Tomek, jakby tak, jak będzie niebieska lokomotywa, będę jeździł Tomkiem. Parowóz Tomek. Jest mój fioletowy wojownik. Let's go. Ile mam? dwadzieścia trzy. Siłę rażenia. Jest. Let's go. Um... Tak, my chcemy skręcić w lewo. Mhm. Słyszałem go gdzieś. <gasps> Jest! A! A! O, o, szybko się przegrzewa! A! A! O nie! Szybko! Cyk! To, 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 to! Wpadaj! Oh fuck! Oh fuck! Oh fuck! A nie! To, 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 to! Nie! Nie! Jak to zrobić? Jak to zrobić? No nie mogę! Łata się! Oh my god, ale mi życia pozabierał teraz. Czy można jakoś... I po ciuchci. Oj, oj, oj. Czekaj, jak ona wygląda, jak jest zepsuta? Pewnie nie... What?
Naprawiaj pociąg podczas bitwy. No dobra, no ale to... Trzeba tutaj wychodzić, tu zmieniać broń, tutaj robić z, naprawę. What the shit? Nie można w... Nie można w trakcie tutaj zmieniać sobie kółkiem? No nie, trzeba wychodzić, tu naprawiać, tu... O kurde, dobra. Bang, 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 bang. Bang. sto procent. Podczas naprawy schładza broń. Okej. A co to jest za farba w ogóle? Biała. E. E. Fioletowa. Gdzie ja pojechałem w ogóle? Um, um, no muszę się wrócić, tak w ogóle. Także w tył zwrot. Stop. No walka jest taka troszeczkę... E, no trzeba się skupić. Trzeba się skupić, ale jakby nie ma konsekwencji, że on mi rozwalił ciuchcię. Ona dalej jechała. No nie wiem, nie rozumiem jakby no... Jakie są konsekwencje? No miałem zero procent ciuchci. A mi... O, hello. A mimo to jechała dalej. Nie wybuchła ani nic. Wszystko było spoko. P, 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 P. Aha, aha, w ogóle miałem syna znaleźć tego Eugeniusza. Jezu, zostawałeś damage na siebie. A, czyli póki... Okej, rozumiem. Póki jest życie łód... Łe, to, nie, to wystarczy w niego rąbać, aż zabrać mu tyle życia, aż ucieknie. Co masz dla mnie?
Paul asked me to design a new weapon to help you hunt Charles, and using my extensive demolitions experience, I made this rocket launcher.
Aha. Yes!
I've been wanting to see Warren's empire crumble for a long time, so building this puppy was a hell of an opportunity.
Yes! John Smith. Dawaj mi to!
Now that you're here, I need a few minutes to remove some safety features. While I'm working on that, why don't you bring that box of rocket ammunition back here from inside?
Pewnie, że tak. Gdzie? O kurde, dopiero tam. A co to jest? A, to jest główna misja, tak? Tak, dobra. No to pójdziemy sobie najpierw do tego. Wyrzutnia rakiet, oh yeah! To już mi się podoba. Pytanie, jak szybko ona będzie się przegrzewać. Dobra, idziemy do latarni. Tam jest farba. Gdzie? Gdzie jest farba? Tysiąc osób mamy? Co wy gadacie? Aż sobie sprawdzę. Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. No, osiemset szesnaście. No to prawie tysiąc. <laughs> Gdzie tu widzieliście farbę?
Nie ma tu farby. Chyba że tam, w latarni jest farba. Dobra. Let's go. Let's go. Co się stało z ekipą, że już nie nagrywacie ze sobą, bo fajnie się oglądało? No wiecie, no... Każdy sobie poszedł w swoją stronę. Mamy tą swoją jakąś ekipkę ogarniętą, tak? Trzy, cztery osoby, więc no jakby... No, nic nie trwa wiecznie, tak? Prędzej czy później każda ekipka no musi gdzieś tam się rozejść, każdy sobie idzie tam, wiesz, w swoją stronę, robi coś swojego innego, tak? Niektórzy kończą z YouTube'em, niektórzy robią dalej, ale inny content na przykład, no. Takie jest życie. I tego nie zmienimy. Halo, dzień dobry, proszę pana. Proszę pani, o co ci się stało?
We haven't met, but I've heard lots about you coming to help us.
No?
I have a favor to ask. The breakers on the side of the lighthouse need replacing. I was recently attacked by Charles, so I'm unable to do it myself.
Mhm.
The breakers are in the nearby supply shed. If you go get them and repair the lighthouse, I can try signaling passing ships to come help. Once you finish, I have some spare scraps to give.
Give me scraps of złom. Give me scraps of złom. Gdzie? Niedaleko. Okej. To sobie to przyniesiemy zaraz. I tam. sześćdziesiąt metrów. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Złom. O, tu ile złomu. Give me. Poink. A to bezpieczniki są. Łe. Raz, dwa, trzy, cztery. No ale tutaj jest trochę składników. Okej. A nie było żadnej farby? Nie było. Na półce żadnej farby nie ma. Charles będzie na sto procent. O, jakby mi tutaj przyszedł. To nawet wejście do wody nic nie poradzi. Okej. Pup, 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 pup. Dobra, wymieniamy bezpieczniki. I lecimy do misji z bronią jeszcze. Na szczęście go nie widać. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Pięknie. Claire! Ej, Claire! Dawaj.
Fixing the lighthouse will definitely increase our chances of being spotted.
Jest.
Here are those scraps I promised.
Give me złom. Nice. Dobra, to teraz możemy się udać. To, to jest to włamanie do bunkra. Okej, to jest, czyli to jest to z tą bronią. Dobra. trzysta metrów. Ojej. Pan Charles może się tu pojawić.
Pup. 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 O nie! Jezus Maria, zapomniałem, że jest fall damage! Nie mogę tak skakać. Dobra. Podjedź pociągiem? No właśnie tam nie ma! Nie ma podjazdu. Tam muszę ścieżką iść piechotą. Zobacz. O tu. Cyk, cyk, cyk. Chyba że... Tu jest bliżej. Okej. Masz rację. To tu masz rację. Idę do mojego fioletowego potwora. Patrzcie na tego potwora! Robi wrażenie. <laughs> Yes. Eee, czyli do przodu. Okej. Pup. Tu, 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 tu. Trochę clickbait? Jaki clickbait? Żaden clickbait. Czekamy na premierę. No. To jest ten bunkier niby? To mijałem go. No, to jest tu. Okej. Złomek. Dynamit. Okej. Co tu się w ogóle działo? Yeah. O, <laughs> widzę rakiety. Kurde, będę go rakietami napieprzał. Ej, podoba mi się to. To mi się podoba. Po jednym strzale pewnie przegrzanie albo przeładowanie pięć minut. Dobra, czy tu ktoś może być? Pff. Niki! Au! Jak tam Max nadal nie wyszło? No jak widać. Dostałem obrażenia jeszcze jakimś cudem. Co tu się działo? Chyba jeszcze jeden dyna- dynamit muszę znaleźć. Albo... Albo nie. Albo... Damn it. Damn it. Życie mi się odnawia? A, odnawia mi się. Łe, to spoko. Co to jest? A, to są wieszaki tylko, okej. Wyrzutnia rakiet, testy amunicji. Wersja pierwsza porażka, druga porażka. Trzecia trzynastosekundowy lot, wersja czwarta sukces.
Give me rockets! Co tu będzie napisane? Skrzynka pełna potężnych rakiet. Można załadować nimi grzmot wyrzutnię zbudowaną przez Johna Smitha. John Smith. Najbardziej takie, wiecie, jakby to, jak to powiedzieć, brakuje mi słowa. Oklepane, o. Imię i nazwisko. To coś jak Jan Nowak u nas. John Smith. W ogóle ile mam złomu? sześć sześć. Eee, p, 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 p. Robimy tak. Robimy tak. I robimy tak. Ile jest poziomów w ogóle tutaj? Dziesiąty nie. Gdzieś tak z piętnaście? Jan Kowalski też. Jan Kowalski, Jan Nowak. No takie wiecie, oklepane imiona. Mm. Mm, mm. Nie, czekajcie, to wziąłem, to teraz muszę zanieść. szesnaście, okej. Rozpoczęto misję Johna Smitha. Zebrałem. Czyli muszę teraz wrócić się do niego. Jakby nie ma napisane, że mam się wrócić. Ha. Dobra, let's go. A macie napisane w opisie, co to za gierka. Latarnia działa. Nice. Stop! Hua! Cześć. Mam.
The launcher is in complete working order, so I'll let you take it from here. Oh, and take good care of it. After you're done, I have a few people to visit with it if you catch my drift.
Jej. Yeah. Pokaż. Pokażcie mi to. Siła rażenia, zasięg. Ohoho. Oj, długie przeładowanie jest. <laughs> Damn. Damn.